Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Przemek 17 2 MCPWP. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Agario. No. Tak, kontynuowana seria jest na telefonie. No, niedługo też będę nagrywał inne serie z FNAFa nowe. Seria z FNAFa będzie... Czekaj. Seria z FNAFa, seria z Case Kickera. Może nie wiem, no. Może nie wiem, może przegląd aplikacji dla Androida. Nie wiem. Piszcie, jakie serie chcecie, żeby były na moim... Jakie nowe serie, żeby były na moim kanale. Ja się będę starał, zobaczę je, zobaczę gry i będę się starał je nagrywać. Lol. Suka Maja ma dwa jaja. O. Teraz wystarczy, że tylko się... Niedługo też dodam odcinek z Skywars 9. Tylko nie mam czasu go tak obrobić, bo szczególnie teraz to się o. Dobra, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, oceniajcie, dawajcie łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Nara.